Bo...
Mówię, lekką rękę.
I wszedła, weszła gwiazda.
No dobra, ale to je, jeszcze tam y, jaśnie panujący nam derbista. Opa! No i to właśnie też jest taki koń, który w zeszłym roku...
Jaśnie pan.
Ej! Ej!
Bolot za słaby na niego.
Ej! Co robisz? Ej!
Ale czekaj leciutko.
Robię, co chcę.
Koń, który moim zdaniem w tym roku się jeszcze powinien lepiej pokazać, bo dojrzał teraz.
Oj tak.
Ehm, zrobił się taki, w ogóle on inaczej pracuje teraz, jest taki chętny w robocie, poukładany, no tu tego nie pokazuję, ale naprawdę w robocie się zrobił taki pozbierany, tak wie, o co chodzi.
Żeby nie być gołosłownym.
W zeszłym roku jeszcze tak mu to wszystko latało. Trochę gorszą miał jesień
Wiemy dlaczego.
i nie wiadomo dlaczego, może to dla niego... Zwróćcie uwagę, że on więcej biegał dwulatkiem niż trzylatkiem.
No dlatego miał słabszą rękę.
Nie, dlatego no tak widać, że ten sezon go kosztował w zeszłym roku, że, że taką optimum formę złapał na, na derby, na na to, a, a, a po prostu później już mu gorzej szło. Może się okazać, że wbrew pozorom ten miękki tor nie, nie, nie jest dla niego aż tak dobry, jak my myśleliśmy. No i to potem już nie będę tu wałkował, że tak jak Enable biegała tyle lat i cztero-pięciolatką biegała coraz lepiej. I myślę, że tu podobnie może być. No, przede wszystkim z pracy na treningu widać, że koń zmądrzał i że, i że lepiej pracuje.
Ale jaka mo moc.
No i co, będzie biegał Golejewka, bo nie ma co biegać. No. Tu nawet jak macie to zdjęcie, to nie wiem, chyba to jest Ziwna, no to on oczy otwarte, uszy postawione, on biegnie jak Arab, nie wie, czy on ma stopować, czy dalej galopować. A teraz to już jest dojrzały, poukładany koń.
Ale moc.
I wygląda, no, zajebiście, no, taka prawda. No dobra, do domu.
Nie. Teraz nie idę, bo nie. Właśnie chciałem już zostać jeszcze.
Ej!